Z przodka lewej odnogi wracamy do głównego ciągu. Nagrywam wszystko, bo to jest moja pierwsza tu wizyta, a jak widać wody tu jest sporo na całej obiekcie. Pewnie rzadko kiedy jest dostępny. A nie wiem, czy tu jeszcze kiedyś wrócę, wiadomo, nie? Tu przy końcówce tej odnogi to wody jest trochę wyżej niż kolana. I trzeba iść przygarbiony już. Tu jeszcze ta. Dobra. No, tu jeszcze widać chyba pod stropem ślad odwiertu. O. Dobra, idziemy. Tu tak samo. Kolejny. I tu za chwilę już dochodzimy do naszego rozwidlenia. O, gdzie już robi się więcej wody głębiej. Tu już muszę uważać znowu, bo to jest dla mnie, można powiedzieć, dziewiczy teren, a czy można powiedzieć dziewicza sztolnia, gdzie no nie mam pojęcia, ile ma długości i tak dalej. A tam majaczy wlot. Dobra. Teraz z głównego ciągu uu, kierujemy się w prawą odnogę.
Wow. Nie wiem. Idę ostrożnie, bardzo. Pełno komarów na stropie. Mówię, strop cały jakby okopcony. To jeszcze resztka chyba kołka kiedyś był. O, tu jakieś artefakty widzę w tej odnodze się znajdują. Ostrożnie. No tam mam takie wrażenie, jakby tam jasność, światło skądś dochodziło, ale tak mi się to chyba pewnie wydaje. A tu kołek jest wbity. Kołek jest wbity. O. Myślałem, że tak to jakoś wygląda. Hmm. Z drutem, na którym pewnie coś było zamocowane. Już przez chwilę myślałem, że to wiertło, nie? Ale to kołek, bo... No mówię, tam mam wrażenie, jakby tam jasno było. Jakby tam gdzieś szyb był. Zejście. Albo mi się wydaje. Nie wiem. Dobra. Tu kolejny chyba kołek. Pewnie tak. No nie wiem, czy ja mam takie wrażenie, czy tam naprawdę jest prześwit. No, tu uwaga, tu nie wiem, co to tu jest, ale coś tu stoi. Kawałek ruki, czy mi się wydaje. I kolejny kołek. Tam jeszcze coś. A, tak. Kawałek ruły. Tutaj, w tym miejscu. Niech stoi. Taki artefakcik się ostał. I tu dochodzimy do przodka. A przodek wygląda... Nie wiem. Nie wiem, czy tu był kiedyś szyb i jest zawalony. Czy no mi się zdaje, ale wygląda mi to na szyb. I no on jest zawalony po prostu. Dobra.
Także tak wygląda widok z przodka prawej odnogi, idąc głównym ciągiem sztolni. Dobra, idę. O kur-, nie umiem się nawet dźwignąć tu w tym miejscu. No kurde, ręce zajęte. O, ruka. I tak to jakoś wygląda. Tu mi się wydaje, tu był szyb. Nie wiem, czy wentylacyjny, czy ten urobek wybierali. Zaraz wyjdziemy później na, na zewnątrz. To się zobaczy, co tam w terenie widać. A obiekt dzisiaj namierzyłem oczywiście za pomocą geoportalu w zakładce LIDAR. Przejrzałem teren. No i kogoś, kto się przynajmniej trochę zna na takich tematach, wytypowałem dwa miejsca. Jedno to było ewidentny widok pod sztolnię, bo widać było standardowy rów. No i przed rowem jakby dwie strony się rozchodziła warpa lub była po środku i no może woda już to wymyła, nie wiem, nie mam pojęcia. A drugie miejsce tam powyżej i to nie wiem, czy to właśnie nie był ten szyb, co tu się znajduje. No i po dzisiaj się wybrałem tu w to miejsce. Jak się to okazało, to była sztolnia. Moment, muszę światło, bo mam wrażenie, że ten doświetlacz już mi z największej mocy przeszedł na niższą. No i się zrobiło ciemniej. A tu i tak jest no, czarno na stropie. Dochodzimy do skrzyżowania. Tam u, głazy pod nogami. Tam majaczy wlot. O, tu na środku trochę głęboko zaś się robi. Dlatego wbijamy pod ocios. I o, znowu głazy. I idziemy głównym ciągiem sztolni. Ja nie wiem, czy ja już tam nie widzę właśnie przodek tego obiektu.
Otóż niezłe gruzowisko przy lewym ociosie. Powtarzam, lewy ocios. Cały czas lewym ociosem się trzymię i idę. O, tu niezłe gruzowisko już. Fest. I po omacku sprawdzam, co tam na spągu. Bo woda, jak widać, no jest taka. Moment. O. Pult. Tu jakby jakaś taka większa komora. Nie wiem. Trochę mnie to niepokoi w takim miejscu. Szczególnie jeszcze nie, nie wiedząc co, gdzie i jak. Czy to jest tylko taka komora wydobywcza, czy tu gdzieś może być przypadkowo szyb, którego, do którego bym nie chciał wpaść. O. Tu jeszcze jakieś drewniane. Nie wiem, spróbujemy przejść tam na tamtą stronę. Kawałek drewienek z czegoś. Wlot. O. Się chwilowo wypłyciło. Ale nie wiem, co tu jest. Zaraz się okaże. O, głaz pod nogami. Tuż. Wow. Wow. Znowu mi się wydaje, doświetlacz mnie już robi w balona. O. Tak. Tu jeszcze jakaś deska. Czy mi się wydaje? Tak. O, ale bajoru pod spodem na spągu, jak widać. O, tu się to wszystko chyba wysypało. Z góry. No, pewnie tak.
Tu się wypukało pewnie. Czyli, o, tu za tym to już chyba nie wejdę. Za tym obwałem, bo tam to już jest wody bardzo wysoko. A tu nie mam gdzie stanąć. O, zlatuję właśnie z rumoszu skalnego. Dobra. O. O. I tu tak naprawdę o, kuchnia. O ja. Tu tak naprawdę to już jest chyba przodek tej sztolni. Nawet tam dalej nie wchodzę. Woda jeszcze krystaliczna. No, takie dziwne jakby gluty tutaj. A tu nad nami się wytworzyła taka komora, gdzie się to wszystko właśnie tu wysypało. I tu już też mamy takie nieciekawe miejsca. Ale z tego co widzę, to tu już nic dalej nie ma. Tam mam wrażenie, że to jest też jakby szyb tam był i on jest zawalony. Mogę się mylić oczywiście. Powtarzam, to jest moja pierwsza wizyta w tym miejscu. Dzisiaj ją zlokalizowałem, odnalazłem. No i właśnie zwiedzam. O! Dobra.